To przede wszystkim ogromna strata dla polskiego teatru. Sam grałem w jego trzech przedstawieniach, to była Dulska, Wesele i Kordian. Kawał dobrego teatru i piękny czas.
Kiedy się dowiedziałem, że pan Adam Hanuszkiewicz zmarł, łzy napłynęły mi do oczu, bo miałem przyjemność poznać pana Adama, zagrać pana młodego w Weselu, w jego reżyserii, księcia Konstantego w Kordianie, i był nie tylko reżyserem, ale bardzo życzliwym mi człowiekiem, któremu bardzo dużo zawdzięczam. Niewątpliwie był wielką osobowością, wprowadzał swoją osobą taką atmosferę, której nie da się powtórzyć. Samo przebywanie z panem Adamem, z mistrzem Adamem Hanuszkiewiczem, to była duża radość i zaszczyt i oczywiście bardzo wiele, bardzo wiele się od niego nauczyłem.
Miałem przyjemność pracy z panem Adamem Hanuszkiewiczem przy dwóch spektaklach, przy Weselu, kiedy grałem poetę, i przy Kordianie, kiedy dostałem rolę cara. Praca nad tekstem z panem Adamem była czymś rzeczywiście kształcącym i rozwijającym. Są sceny, na przykład scena finałowa z Wesela. Pomimo że spektakl zszedł z afisza już ponad 10 lat temu, może i dawniej jeszcze, a tą scenę czasami sobie przepowiadamy po kolei swoje role i fragmenty z tej sceny. Taką miała energię i taki mieć power. Będzie z nami, cały czas będzie z nami w anegdotach i wspomnieniach.